Cyfrowe ewolucje firm. A co jeśli zepsuje Ci się firmowy komputer? Proste rozwiązania na trudne problemy. Oto Tomasz. Tomasz od 7 lat prowadzi internetowy sklep z butami. Zatrudnia 3 osoby, a w codziennej pracy aktywnie korzysta z komputera, laptopa i tabletu. Tomasz większość spraw załatwia online. Jego klienci kontaktują się z nim przez stronę internetową. Na brak zleceń nie może narzekać. I kiedy wszystko układa się świetnie, następuje nagły zwrot akcji. Tomaszowi psuje się komputer, główne narzędzie jego pracy. Na szczęście Tomasz wie, co robić. Przynajmniej tak mu się wydaje. Kolega Tomasza w wolnych chwilach zajmuje się komputerami. Takie zadania to dla niego bułka z masłem. Tym razem niestety nie udało mu się pomóc. Na szczęście jest jeszcze internet, gdzie można znaleźć porady dotyczące wszystkiego. Tylko skąd wiedzieć, która z nich dotyczy problemu z komputerem Tomasza? Czas ucieka. Może warto więc skorzystać z pomocy profesjonalistów, ludzi, którzy faktycznie znają się na naprawie komputerów i nie narażą sprzętu ani znajdujących się w nim danych na żadne ryzyko. Będą w stanie pomóc zdalnie, a gdy trzeba, również na miejscu. W przypadku naprawy, która potrwa kilka dni, dostarczą sprzęt zastępczy, nie gorszej jakości niż ten przyjęty do serwisu. Wsparcie IT od Orange dla firm jest właśnie takim rozwiązaniem. Tomasz nie musi martwić się obsługą serwisową swojego sprzętu. Po prostu w sytuacjach awaryjnych korzysta z usług wiarygodnej firmy, która zapewnia rozwiązanie jego problemów IT. A Tomasz może skupić się na rozwoju swojego biznesu.
Orange.